Wydaje mi się, że niektóre ze scen były nagrywane dokładnie w tym miejscu, pod tymi łukami. Patrzcie na to, tam leży krokodyl. Dokładnie. Siemano, dzień dobry z Meksyku. Dzisiaj wybieramy się na piękny kanion, który jest oddalony jakieś dwie godziny drogi, czy w sumie nie, ode mnie. Trochę natury, trochę miasta. Siemano, zapraszam do oglądania. Dobra, będę od razu pokazywał w ten sposób miasto, bo jak mam na siebie kamerę, tak mi świeci w oczy słońce. Piękny dzisiaj dzień, moi drodzy, piękny dzień. Patrzcie, jaka furka śmieszna. Dzisiaj jedziemy na kanion, który nazywa się Sumidero. I co jest najśmieszniejsze, nie wiem do końca, jak tam się można dostać. Podobno trzeba pojechać do miejscowości Tuxtla Colectivo i później będę jakoś to rozkminiał, ale nie wyszukiwałem. Będzie więcej przygód, pewnie się zgubię ze trzy razy, więc do roboty. Hola jefe, buenos días. ¿Qué onda? Buenos días. Permiso, gracias. Banany trzeba kupić na podróż. O, będzie ok. To był lokalny warzywniak, w którym z reguły robię zakupy i ja jestem zdania, że warto robić zakupy u takich sprzedawców mniejszych, jak w takich dużych sieciówkach i z reguły codziennie za dwa lub trzy banany i około cztery pięć mandarynek płacę dwa złote. Zobaczcie, jak dzieciaki jeżdżą na, na pace. Znajdowanie tutaj przejazdu jest chyba najłatwiejszą rzeczą, jaką widziałem do tej pory w tym kraju, ponieważ jeżeli wjedziecie na jakąkolwiek główną ulicę, po prostu krzyczą, że jadą do Tuxtli i tych autobusów jest zawsze mnóstwo i jeżdżą co chwilę. Taka mała podpowiedź, jeżeli ściągniecie sobie Maps kropka me, zobaczycie, gdzie są przystanki. I często jest na, na zaznaczone, na przykład, zobaczcie, klikniecie ten przystanek Terminal de Colectivo para Chamula. I wiecie, że stąd jeździ autobus do miejscowości Chamula. Tutaj, gdzie ja jestem na przykład, zobaczcie, Omnibus Terminal, czyli przystanek autobusowy. Kolejny, Colectivo do Comitanu, czyli do kolejnej miejscowości. Tu jest kilka autobusów zaznaczonych, więc stąd będzie ruch. Zobaczcie, tu jest główna droga. Naprawdę nie trzeba jakoś szczególnie szukać. Zobaczcie, walka. Walka na pięści.
No i się okazało, że niekoniecznie miałem rację. Nie wysadzili mnie tam, gdzie chciałem. No ale trudno, wysadzili mnie przed miastem. Powiedzieli mi, że są dwie opcje. Pierwsza to właśnie wysiąść tutaj przed miastem i wziąć e, łódkę. Podobno warto, żeby zobaczyć e, całe życie, że tak powiem, które tętni w kanionie. E, krokodyle i, i wszystko pozostałe, wiecie, w rzece. A druga opcja była jechać do miasta, ale gościu z busa powiedział, że nie ma zielonego pojęcia, gdzie, gdzie mogę złapać e, autobus, w którym przesiądę się, żeby zobaczyć punkt widokowy. No nic, idziemy tutaj pytać. No i jestem na jakimś zadupie. Tam, gdzie mnie wysadzili, nikogo nie ma. Powiedzieli mi, że tu będzie bardziej autentycznie, jeżeli wpłynę do kanionu. No to idę. No i trafiłem, jest znak Kanion, Kanion del Sumidero. I stąd najprawdopodobniej wszystko odpływa. Już widzę, że są jakieś, zobaczcie, łódki z krokodylami narysowane. Podobno to są krokodyle. No i jesteśmy przy rzece i powiedzieli mi, że musi zebrać się piętnaście osób, żeby tour się odbył. O kurczę, to jacyś ludzie są. Jestem w szoku, myślałem, że będę solo. Bilet jest dość drogi, kosztuje dwadzieścia, dwieście, przepraszam, dwieście pięćdziesiąt peso, to jest pięćdziesiąt złotych. Jestem chyba jedynym typem, który jest tutaj bez wycieczki, ale podpięli mnie pod jakąś grupę tutaj, która przyjechała busem. Czuję się dziwnie, bo podpięli mnie do jakiejś wycieczki, no ale wiecie, no to... Pewnie gdybym miał czekać samemu, aż się zbierze piętnaście osób, to byłoby niemożliwe. Tam sobie zdjęcia robią z przodu, patrzcie na to. Robią wszystkim, wiecie, zdjęcia z, wiecie, jak to wycieczka, no. <laughs> Śmiesznie, nie? Będę musiał tak zakryć, bo ja nie jestem z wycieczki. I powiem wam, że nie spodziewałem się, bo jest jakieś kurwa ze, ze trzydzieści, ze trzydzieści parę stopni, a jak byłem w San Cristobal, to było, nie wiem, może osiemnaście, siedemnaście, więc uff, jest grubo. Znaczy te foty cykają, ale jajca, gdzie mnie tutaj w ogóle zaprowadzili? <laughs> Oh, gracias, amigo. Está bien. Gracias. <laughs> Powiem wam, że jedyną taką przygodę na łódce, ale mi się wydaje, że bardziej autentyczną miałem w Borneo. I tam też były krokodyle i byłem tylko i wyłącznie we dwie osoby, ja i Monia. Pozdrawiam serdecznie Monię. Wpadajcie sobie obejrzeć serię rok dwa tysiące osiemnasty Borneo. I jak mówię, była łódka, tylko nie było żadnej wycieczki, tylko byliśmy we dwójkę, ale było zajebiście, miejmy nadzieję, że teraz również będzie ciekawie.
Płyniemy rzeką, która nazywa się Grijalva i łączny dystans, który będziemy pokonywać w pierwszą, w jedną i drugą stronę to sześćdziesiąt cztery kilometry mniej więcej, zajmie nam to dwie godziny. Zobaczcie, tu jest rybak. Tu jest znak informujący, że właśnie wjeżdżamy na teren Parku Narodowego Kanionu e, Sumidero. I tak jak mówiłem, dwie godzinki mniej więcej będziemy sobie pływać. Patrzcie na to, tam leży krokodyl, dokładnie w tym miejscu. Dokładnie tam, patrzcie. Ła, wpływa, wpływa, patrzcie. Patrzcie na to. Nie widać, dobra, schował się. A płynie. Patrzcie, kolejne dwa krokodyle.
Mira el tamaño de los cocodrilos que están allá, señores, al lado izquierdo. Cocodrilos grandes, señores.
Słuchajcie, żyją od siedemdziesięciu te krokodyle do osiemdziesięciu lat nawet i od czterech do siedmiu metrów.
Uno que otro turista, platillo fuerte.
Także, ła, ten po prawej to duży, jebaniutki. Płynie ten jeden, a ten drugi dalej siedzi na brzegu. Gościu ogólnie, patrzcie, patrzcie, tam nie wiem, czy to będzie widać, iguana taka wielka biega po drzewach.
Va para hacia arriba, mira, señores, va para hacia arriba.
Jestem w ogóle w szoku, że, że w koronie, w koronie drzew jest iguana. Nie spodziewałem się tego w ogóle. Ale ten nasz gościu, który prowadzi motorówkę, jest mega ogarnięty i już któryś raz z rzędu wypatrzył coś.
¿Sí alcanzaron a ver, amigos?
Ogólnie fajnie jest. Siedzą ze mną bardzo ładne dwie dziewczyny z tyłu, ale ogólnie są z rodzicami, więc nie wypada podrywać. Pytałem coś tam, ale tak niechętnie do, do rozmowy. No ale wiadomo, zerkną w kamerę, będzie więcej wyświetleń. No klasyka, takie najbardziej normalne, normalne rzeczy. Dopływamy do momentu, gdzie na drzewach już są małpy. Tego się nie spodziewałem po Meksyku.
Los famosos monos arañas, señores. Su alimentación acá de los monos arañas son de hojitas tiernas, de termitas, de frutos.
Ale takie inne małpy, muszę wam powiedzieć, to nie takie, takie jak w Azji są. To są takie bardziej, nie wiem, owłosione, jakieś takie.
Está mal el cuello nomás de voltear por ahí. A ver, video. Digo, la foto o el video.
Nie mam pojęcia, co to za typ małpy.
Miren, para los que no saben cuál es el escudo de Chiapas, señores, ese es el símbolo.
Zobaczcie, to miejsce, w którym jesteśmy aktualnie, jest na herbie Chiapas. To jest dokładnie to miejsce. Zobaczcie. Punkt widokowy z kanionem.
La altura accede a quinientos metros, señores.
W sumie w kanionie.
Tomen foto ahorita lo del lado izquierdo. Voy a, voy a girar la lancha también para
Si se acercarán hasta acá o, o lo máximo que se acercarán es ahí. Lo máximo que se acercan es ahí o también.
Powiem wam, że warto było tu przyjechać. Ja się spodziewałem, że może zobaczymy jednego krokodyla, a tu zobaczcie.
Uy, qué guay. Damn.
Kilka.
Marci.
Więc fajnie. A tu jeden płynie, nie wiem, czy to widać.
No, yo digo las, las, los pájaros de allá.
A tutaj ciemna strona tego kanionu, czyli syf. Zobaczcie, to wszystko tutaj, ta
Ah, no, mejor. Ah,
una garza,
plama,
empiezan a grabar a mí y luego después.
pico amarillo, señores.
to są po prostu śmieci.
Oh,
Zobaczcie, tu również. Pamiętajcie, na tym kanale zawsze zobaczycie dwie strony medalu. Tą piękną i tą brzydką również, zobaczcie. Nasyfione trochę. No w sumie bardziej jak trochę.
Que nomás, o sea, grabas y la cámara.
Patrzcie na to, tutaj w skale jest kapliczka. To jest e, Święta Matka z Gwadelupy chyba. Tak mi się wydaje, bo ta figurka jest praktycznie wszędzie w Meksyku. Coś niesamowitego, gdzie,
Esta es la gruta de los colores. Se llama la gruta de los colores.
gdzie ludzie stawiają, wiecie,
Podemos apreciar colores como color gris, rosa, blanco.
kapliczki.
Al fondo la imagen de la Virgen de Guadalupe que se ha caído.
Tutaj, gdzie świeci światło, gość opowiada, że jest to e, ze skał, że tak powiem, uformowana postać Chrystusa, ale nie posiada głowy.
No tiene cabeza, señores. Los colores naturales, ahí con el color rosa, vamos a ver también las estalactitas, formaciones acá con una cabeza de una serpiente, una boa.
To są po prostu nogi i ciało, ale nie posiada głowy.
Ya me salí de venir.
Powiem ciekawostka, to jest taki mały wodospad. Dokładnie w tym miejscu na środku, ale on istnieje podobno tylko wtedy, kiedy jest w miarę pora deszczowa. Czyli jeżeli będzie sucho i nie będzie padało, to ten wodospad nie będzie, że tak powiem, <laughs> dawał wody. Nie będzie istniał. Czasami słucham siebie, to co ja mówię i później się zastanawiam, mówię, no jak, jak debil, roz-, rozumiecie?
Se me voló toda la Ahí va Marte.
Czasami po prostu nie kontroluję siebie, kamera jest odpalona.
¿Va, eh?
No jak, to nie można powiedzieć, wodospad nie będzie dawał wody, no, no, to, to nie ma sensu chyba.
Mira, es que me lo tomas bien cerquita de la cara, no me lo tomes tan cerquita, ¿te fijas?
Tak mi się wydaje. Czasami po prostu, wiecie, człowiek mówi, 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 po chwili się orientuje, że,
No me lo tomes así, güey. No importa, no importa.
że źle mówił.
Ay, a mí me gustó cómo sales.
¿Eh?
Ale wiadomo, pomyłki też się zdarzają.
Va, Marte. No.
Tienes razón, demasiado.
Ay, ve.
Wow, stąd dopiero widać, jakie to jest ładne. Zobaczcie.
Vas, Marte.
Como unas lucecitas que parecen árbol de Navidad, así con las.
Ajá.
No i dopływamy do zalewu. Tutaj teoretycznie kończy się już e, bieg rzeki. Tutaj jest tama i dalej nie można przepłynąć. Po lewej stronie widzimy pomnik. Jeszcze nie wiem czy, ale zaraz pewnie się dowiem. I to tyle. Dodatkowo tutaj postawili beczki, więc jakbyście chcieli przejechać, w sensie przepłynąć, to i tak nie przepłyniecie.
Vamos a apreciar los pelícanos ahí, señores, pelícanos pardos. En los tambos, las joyas que se encuentra en el río.
No i pelikany.
Acá hay macabil, bagres, tilapias, tenguayacas y carpas. Pues acá estamos en lo que es la presa hidroeléctrica.
No i na zakończenie wycieczki możecie sobie kupić browarka tutaj. Browarek kosztuje dziesięć złotych chyba. To jest taki sklepik pływający, do tego macie chipsy, jakieś owoce, to widzę wszyscy sobie po prostu walą browarki. No i za chwilę wracamy. No i wracam. Ogólnie jeżeli chodzi o ten punkt widokowy, to nie dostałem żadnych informacji takich, wiecie, realnych od ludzi, żeby powiedzieli mi gdzie, co i jak, więc słabo na dobrą sprawę. Spodziewałem się, że będzie ciut łatwiej, że po prostu dojadę do miasta i w miejscowości Tuxtla bezpośrednio będzie jeździł jakiś e, bus, który jedzie na punkt widokowy. Ale ostatni punkt, do którego dojeżdża E, autobus, jeżeli, jeżeli jakikolwiek by dojeżdżał, bo taksówka. E, sprawdzałem na mapie, to mniej więcej prawie trzy godziny w jedną stronę. W dwie strony to jest około sześć godzin, plus minus postoje to jest siedem. Nie ma szans, żeby to zrobić, ponieważ musiałbym wracać po nocy. Ale tak czy siak w ogóle przygoda zajebista. Jeżeli będziecie tutaj w San Cristobal, to z całego serca polecam, żeby tutaj przyjechać do, e, na kanion. Ale na dzisiaj to nie koniec. Jeszcze postaram się zabrać was w jakieś ciekawe miejsce. Słuchajcie, tu w krzakach jest gdzieś taki wielki, wielki waran, bo dopiero widziałem, jak się wszystko ruszało. Krzaki. Ale chyba gdzieś uciekł, bo kurczę, nie widać. Naprawdę taka wielka, wielka jaszczurka. Nie wiem ile, jakiej wielkości, ale tędy przebiegała przed chwilą, ale ogromna. Teraz pozostało wrócić do San Cristobal, żeby wam jeszcze pokazać trochę miasta. Jakbyście chcieli tutaj przyjechać, to nazwa miejscowości to Cahuare. C A, to chyba widać, C A H U A R E. Cahuare. A ja czekam na jakąś podwózkę. Dobra, to trzeba łapać stopa. Pierwszy autostop w Meksyku. <laughs> Zobaczymy, czy to się zatrzyma. Złapałem pierwszego stopa, nie wiem jak nagrywać, bo siedzę na podłodze. Podrzucili mnie tylko na przystanek. To jakieś, nie wiem, może kilometr dwa i tu wszędzie jest policja i trzepią samochody. Zobaczcie, z bronią. Z jednej strony i z drugiej też jest kontrola policji. Zobaczcie, nie wiem, co jest grane. No i stąd mam niby łapać autobus do San Cristobal. Klasyczna klasyka, trzydzieści parę na zewnątrz, siedemnaście na w pomieszczeniu. Policja haltowała wszystkich, którzy jechali na pace, więc jakbym jechał na stopa na pace, to nie byłoby kolorowo. Wróciłem do hostelu i zobaczę, tutaj gościu przyniósł e...
De
¿Cómo se llama?
um, bolas um, de cacao ancest- ancestral.
Ancestral.
Straw.
De the
<laughs> And te tutaj są... Is it like
It's just cacao.
the ones are the space the space uh, espaciales
special one with, with wheat?
Mm-hmm. You want to try?
espaciales
It's delicious, actually.
No, I will, I will get one.
y están bañadas. They are based with cacao from Oaxaca.
It's like energi energizing, yes? Is it from Oaxaca?
The cacao that is on the top is from Oaxaca. It's a little bit more sweet.
Mm-hmm.
So we have some, but it's really fresh.
Dyszkę kosztuje.
Necesito.
This one.
¿Tú hablas español también?
Mm-hmm. Mm-hmm. ¿Tú, ¿Tú de dónde eres?
¿De qué parte? De Barcelona.
Ah, mira, ok.
Dobra, lecimy.
San Luis Potosí.
Sí, no he ido nunca a uno.
¿No? De hecho, somos vecinos, creo, ¿no? Sí.
Este año fui a Real de catorce.
Mm.
Oh, padrísimo.
To kakao bez cukru. Eee, z, z Oaxaki, ze stanu Oaxaca.
Te puedo robar tantito más del chocolate de aquí, Chris, ¿eh?
A w środku jest, nie wiem, jakiś mak chyba. Ale tak jak mówiłem, te duże są, są tak zwane especiales, czyli są z ziółkiem.
Hola.
Także jakbyście chcieli spróbować, to próbujcie.
Pero deberías de poner, you should put the person.
Właśnie przypomniało mi się, znaczy przypomniało mi się, ziomuś mi przypomniał, dzięki samolot mordo. I kumpel mi właśnie przypomniał, że tutaj, gdzie ja teraz jestem, to Quebonafide nagrywał teledysk. I w tym kanionie, jak sobie odpalicie ten klip, który nazywa się Quebahombre, e, można zobaczyć, e, jak płyną tam, wiecie, tą rzeką po kanionie. I co ciekawe, mam mega farta, bo gdy okazało się, że punkt widokowy na kanion jest zamknięty z powodu, więc to jest bzdurą straszną, bo wiecie, otwarta przestrzeń jest zamknięta, a ludzie stłoczeni, wiecie, w, w łódce to, to jest okej. I kurczę, no mówię, jakbym pojechał na punkt widokowy, bym szedł powiedzmy, nie wiem, trzy godziny w jedną stronę i by się okazało, że jest zamknięte, to bym się zdenerwował. Także jest spoko i dzisiaj jeszcze pójdziemy na fajny zachód słońca i pokażę wam miejsca, które pokazywał Quebo na swoim klipie. No i dobra, jeszcze chwila w pokoju, w hostelu i zaraz będę zawijał. A co ty tu, morda, robisz? Co? Ty, ty czorcie, ty. Położyłeś się do mnie na łóżko, co? Mm? Ty, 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 ty. Zobaczcie, jaki fajny. No i jestem znowu na mieście, tak jak mówiłem e, przed chwilą, wydaje mi się, że ten klip Queba, Quebonafide, Quebahombre był nagrywany tutaj w większości w Chiapas, e, w Palenque, e, dodatkowo chyba w San Cristobal de las Casas i właśnie zmierzam do głównego placu, gdzie wydaje mi się, że kilka scen było nagrywanych. Wydaje mi się, że niektóre ze scen były nagrywane dokładnie w tym miejscu, pod tymi łukami. Było ciemno na klipie, ciężko jest mi stwierdzić, ale wiele miast w Meksyku ma tego typu łuki, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że ujęcia były nagrywane w San Cristobal de las Casas i ogólnie tu w Chiapas, więc raczej stawiałbym na to, że to jest to miasto. Były też ujęcia tego typu.
Y que pues como que de cierta forma.
Przy okazji, coś tu się wydarzyło na placu. Nie mam zielonego pojęcia co, ale jest tu bardzo dużo ludzi. A, wydaje mi się, że jakieś pokazy lokalne robią. Zobaczcie, tu gościu przemawia. A tam ubrani, zobaczcie, w takie lokalne stroje.
Zobaczcie, ale wariaty. Niestety zatłoczone uliczki nie wyglądają tak jak w tym klipie, ponieważ jest tu sporo ludzi, ale wystarczy, że przejdziemy się na jakąś mniej zatłoczoną uliczkę i zobaczycie, jaki ma klimat. Kolacja. Dzisiaj jest niedziela, więc niektóre knajpy są pozamykane i trzeba się stołować tam, gdzie jest po prostu otwarte. Klasycznie chili i chili i chili. To wszystko, moi drodzy, to jest chili. To jest habanero. To zazwyczaj jest też jakiś chili i to też jest często chili. Dodatkowo zobaczcie, można nagrać kilka takich ujęć, gdzie no jest, no akurat tu nie jest tak ciemno, ale można byłoby po prostu coś takiego nagrać. No i to tyle, pora wracać. Jestem lekko zmęczony, jest po godzinie dwudziestej drugiej i byłem właśnie na randce, znaczy na randce, no na, na ko-, kolacji chciałem powiedzieć, na, na drinku bezalkoholowym z, z Tindera. Było bardzo przyjemnie, bardzo sympatyczna pani Meksykanka, ładna. E, rozmawialiśmy po, najpierw po hiszpańsku, później po angielsku. Sympatyczna, to tyle. Nie nagrywałem, bo wiadomo, rzeczy prywatne to rzeczy prywatne. Kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobała dzisiejsza natura kanionu plus kilka ciekawostek z teledysku. Tak więc, moi drodzy, to tyle, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczyska, na razie, hej!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had.